Dzwoni do mnie Turek z Germanii, mówi do mnie Sini Aptin. Znów prostytutkę macam palcami, później w nią trafiam dwoma kulami. Ej, bang, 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 ej. Jakieś kurwy stoją pod domem, ja z ziomkami liczę parodę. Była nas grupka, zostało nas trochę.
Ej, jak kapa wjeżdża, to szybko wyjeżdża. Celownik na czole, jak jadą pod penthouse. Jak lamus tufika, to będzie masakra. Bomba na ryj, Allahu Akbar, bang, bang, bang. Lubię się patrzeć, jak kurwa się szmacisz. Chcesz, bym cię zrobił, to musisz słono zapłacić. Koks, koks, dziwki hajs, koks, koks, dziwki hajs. Samara, kurwy, biały nos, czasem wiedzie mefedron. Koks, koks, dziwki hajs, koks, koks, dziwki hajs. Mocny zgon, kocham go, złoty strzał, w żyłę dam. Koks, koks, dziwki hajs, koks, koks, dziwki hajs. Skórę wokół, dobry smak, każda suka ciągnie nice. Koks, koks, dziwki hajs, koks, koks, dziwki hajs, koks, koks, dziwki hajs, koks, koks.
Podjeżdża tutaj nowa B M K, jak się spierdoli, przyjedzie następna. Nie wiem, czy doczekam następnej wigilii, pętla się mocniej zaciska na szyi. Niedobór żelaza się tu świeci pod żebrami. Jak jest szybki, to nie geny, to znaczy, że nos ma ujebany dragami. Rozpierdol na bani, kurwy świecą piździochami. Ten zjeb, co szczekał, jak zajarzył, co się dzieje, szybko uciekał.
Kurwa po nocy się pyta, co na śniadanie jej zrobię. Ser z chuja paruwa na deser, kudłate jaja na brodzie. Się sprułaś maciura za dużo, o jedno słowo.
Więc zakańczam jej żywot, kładąc jaja między przegrodę nosową. Koks, koks, dziwki hajs, koks, koks, dziwki hajs. Samara, kurwy, biały nos, czasem wiedzie mefedron. Koks, koks, dziwki hajs, koks, koks, dziwki hajs. Mocny zgon, kocham go, złoty strzał, w żyłę dam. Koks, koks, dziwki hajs, koks, koks, dziwki hajs. Skórę wokół, dobry smak, każda suka ciągnie nice. Koks, koks, dziwki hajs, koks, koks, dziwki hajs, koks, koks, dziwki hajs, koks, koks.